Привет! Сегодня в формате интервью расскажу тебе о том, как получить ипотеку в Польше. А поможет мне в этом финансовый консультант Jacek Janus. Диалог будет на польском, но я обязательно добавлю субтитры к этому видео, так что не переключайся. Кстати, контактные данные Яцека будут в описании под этим видео. А мы начинаем. Witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o kredytach hipotecznych. Jest tutaj ze mną ekspert kredytowy Jacek Janus. Jacku, dziękuję Ci przede wszystkim, że zgodziłeś się podzielić swoją wiedzą. Opowiedz kilka słów o sobie, kim jesteś, jak długo siedzisz w branży.
Cześć, dziękuję Ci oczywiście za zaproszenie. Generalnie z branżą finansową związany jestem już od kilku lat. No, na co dzień działam na terenie Warszawy, tutaj mam swoje biuro i obsługuję też generalnie klientów z całej Polski, więc tutaj nie ma jakichś ograniczeń, jeżeli chodzi o lokalizację.
Bardzo dobrze. Powiedz w ogóle, dlaczego warto skorzystać z usług eksperta kredytowego, jeżeli chodzi o kredyt hipoteczny?
Mhm. No, przede wszystkim myślę, że jest to duża oszczędność czasu, dlatego że wnioski kredytowe gdzieś tam powinno się składać jednocześnie do tam dwóch, trzech banków najczęściej. No i u eksperta zrobi się to jakby na jednym spotkaniu, tak na dobrą sprawę, tak? Nie trzeba gdzieś tam chodzić po oddziałach, tu pytać, tu też oferty się zmieniają dosyć dynamicznie, więc może być tak, że jak gdzieś się złoży wniosek, to potem w tym drugim banku, w którym wcześniej byliśmy, już będzie inna oferta, a u pośrednika można załatwić wszystko w jednym miejscu. Druga rzecz to jest też oszczędność pieniędzy nierzadko, dlatego że no jakby pośrednik ma wszystkie oferty i wtedy w jednym czasie zna wszystkie oferty danych banków, więc może zrobić taki ranking, tak, pod danego klienta. I też warto powiedzieć od razu tutaj, że u pośrednika dostanie się dokładnie taką samą ofertę, jakby się poszło bezpośrednio do oddziału. Dlatego, że po prostu bank albo zapłaci pośrednikowi za wypłacony kredyt, albo pracownikowi banku, tak, w oddziale.
Czyli dobrze rozumiem, że ja jako klient nie ponoszę opłat z tytułu korzystania z Twoich usług.
Dokładnie, od początku do końca, czyli tak na dobrą sprawę od momentu badania zdolności kredytowej, tak jak to powinno być w tej kolejności, później poszukiwanie nieruchomości, sprawdzaniu, czy ta nieruchomość pod kredyt się nadaje. Też jakby ja zajmuję się dokumentacją, czyli wypełniam wnioski kredytowe, inne formularze, tak żeby zgodnie z regulaminem banku. No i potem monitoruję cały proces, tak aż do decyzji kredytowej i pomagam gdzieś tam spełnić te warunki do wypłacenia kredytu. I to wszystko jest dla klienta zupełnie bezpłatne, dlatego że mnie po prostu wynagradza ostatecznie bank, w którym się kredyt wypłaci.
Bardzo dobrze. Naprawdę warto skorzystać z usług do eksperta kredytowego. Dobrze, to zacznijmy może od początku. Powiedz, zanim jeszcze pójdę do Ciebie, bo już pójdę do Ciebie, jak będę się starał o kredyt, to co warto zrobić, na co zwrócić uwagę, by poprawić swoją zdolność kredytową?
Mhm. No tutaj w zależności od tego, z jakiego tytułu masz dochód, tak? Czyli przypuśćmy, jeżeli jest to jakaś umowa o pracę, czy umowa zlecenie o dzieło bodajże, to wtedy najlepiej postarać się, aby co najmniej te 6 miesięcy, jak nie nawet rok czasem, przed złożeniem wniosku były wyższe wpływy, tak? I też, żeby one były w podobnej wysokości, regularne.
Mhm. Mhm.
No, na przykład jeżeli oprócz podstawy gdzieś tam masz u siebie w pracy jakieś premie za wyniki, powiedzmy, czy jakieś nadgodziny, to też warto jakby postarać się tak, żeby tą średnią sobie podwyższyć. Jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, no to tu jest podobnie, czyli jak najwyższy dochód akurat tutaj brany jest pod uwagę dochód z PIT-u ostatnio rozliczonego najczęściej i dzielone to jest na 12 miesięcy, tak?
Mhm.
Wtedy wychodzi mniej więcej dochód miesięczny, ale też bank weryfikuje dokumenty finansowe, tak jak na przykład książka przychodów i rozchodów i tam już jest rozbicie na każdy miesiąc, więc w każdym miesiącu mniej więcej te wpływy powinny być o podobnej wysokości regularne. Są też niektóre działalności, w których są jakieś, przypuśćmy, większe kontrakty, ale rzadziej wpływają środki. Wtedy warto na przykład spróbować rozliczyć się jakoś zaliczkowo, tak żeby co miesiąc faktycznie był wpływ. No i dochód z PIT-u przede wszystkim, żeby był jak najwyższy.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś amortyzuje jakieś środki trwałe, no to też tą amortyzację można z kosztów wyrzucić. Później niektóre banki dzięki temu ma się wyższy dochód.
Bardzo dobrze. Powiedz, na jakim etapie w takim razie powinienem zwrócić się do Ciebie? Dopiero jak rozglądam się na rynku nieruchomości, czy jak już mam coś podpatrzonego?
No najlepiej było, jakbyś się zgłosił, zanim jeszcze zaczniesz szukać, żeby było wiadomo, na ile cię tak naprawdę stać, tak, w danej chwili.
Mhm.
I wiadomo, że ten proces później poszukiwania trwa najdłużej, więc szkoda by było zmarnować parę miesięcy na to, żeby potem się dowiedzieć, że nie ma się zdolności kredytowej, tak, na dane mieszkanie, które faktycznie poświęciliśmy sporo czasu, żeby je znaleźć. No i co? I później, jak już będzie wiadomo, jaka zdolność, szukamy nieruchomości, a tak jak wcześniej mówiłem, później trzeba ją też sprawdzić, zanim się cokolwiek podpisze, jakiekolwiek dokumenty, czy umowę przedwstępną, czy rezerwacyjną, czy stan prawny tej nieruchomości pozwala na to, żeby jakby bank się na niej zabezpieczył.
Czyli jak już najpierw na samym początku do Ciebie idę, później jak już mam coś, że tak powiem, co chciałbym kupić, to jeszcze raz warto przebadać, że tak powiem, zdolność, żeby aktualną mieć i wtedy już podpisywać jakieś umowy.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak, dokładnie.
Okej.
Tak. Szczególnie teraz, kiedy mamy jakby na rynku tendencję wzrostu stóp procentowych, to ta zdolność z miesiąca na miesiąc tak naprawdę spada, tak? Akurat.
Tak. Fajnie. A teraz obszerne pytanie.
Mhm.
Umowa o pracę, umowa zlecenia, umowa o dzieło, działalność gospodarcza, spółka.
Mhm. Mhm.
Jak poszczególne źródła dochodu wpływają na zdolność, jak banki w ogóle na to patrzą?
Okej, no to najpierw może zacznę od umowy o pracę, bo to jest najbardziej lubiana forma zatrudnienia przez banki. No jakby nie patrzeć, jest najstabilniejsza, tak? Mimo że gdzieś tam jakiś jest okres wypowiedzenia, no to te dochody są najczęściej w podobnej wysokości, tak? Więc w przypadku banku, który patrzy, czy będziesz mógł spłacać co miesiąc ratę, no to jest to najpewniejsze, że tak właśnie będzie przy umowie o pracę.
Mhm.
Jeżeli chodzi o okres zatrudnienia, tutaj też trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o czy umowę o pracę na czas nieokreślony, czy określony, to do tyłu musi być najczęściej 3 bądź 6 miesięcy u jednego pracodawcy.
Mhm.
Przód, jeżeli jest na czas określony, to najczęściej jest to 6 bądź 12 miesięcy. No i tutaj, jeżeli przypuśćmy, ktoś mógłby u pracodawcy uzyskać aneks przedłużający, no to to też jest jakby do zaakceptowania, tak? Chodzi o to, żeby na dzień złożenia wniosku albo było minimum 6 miesięcy do przodu, albo żeby był już podpisany aneks pracodawcą, który to zapewni, tak?
Mhm. Mhm.
Dalej idąc, jeżeli chodzi o umowa zlecenie, umowa o dzieło, umowy cywilnoprawne ogólnie mówiąc, no to tutaj już trochę inaczej sytuacja wygląda, to znaczy no mniej jest lubiany ten dochód i no nie zawsze, jeżeli jest to jedyne źródło dochodu na wniosku, zostanie zaakceptowane.
Mhm.
Niektóre banki na przykład stawiają warunek, że to nie może być jedyny dochód, czyli na przykład jeżeli się wnioskuje z drugą osobą, przypuśćmy, nie wiem, z żoną czy mężem, to jedna z osób musi mieć na przykład umowę o pracę bądź działalność gospodarczą na tej zasadzie.
Mhm.
I jeżeli chodzi o okres trwania tej umowy wstecz, no to najczęściej jest to 12 miesięcy, czyli już znacznie dłużej, tak, niż umowa o pracę.
Mhm.
Jeżeli chodzi też o tą umowę, to może być tam kilka umów przez ten czas. Niektóre banki akceptują, żeby to był tylko jeden zleceniodawca, niektóre akceptują, że może to być kilku zleceniodawców tak w przeciągu tego czasu. Tylko ważne jest, żeby albo nie było przerwy między tymi umowami w tym okresie ostatniego roku, albo żeby nie wynosiła ona tam powyżej miesiąca.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest istotne. Idąc dalej, działalność gospodarcza, no to tutaj jakby najbardziej powszechną formą prowadzenia działalności, no to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, no, książka przychodów i rozchodów, tak? Też sama działalność musi trwać wstecz od 12 do 24 miesięcy minimum, to w zależności od banku.
Mhm. Mhm.
No tutaj się tego nie przeskoczy, na przykład jeżeli się zawiesiło działalność w tym okresie, no to jakby to zeruje ten cały okres.
Nie rozumiem.
Jest tam bodajże tylko jeden bank, który po odwieszeniu, po 6 miesiącach już zaakceptuje, no ale to jest tylko jeden bank, tak więc wtedy wybór jest znikomy. Dalej, jeżeli chodzi o formę rozliczania, no to najpowszechniejsza, tak jak powiedziałem, jest książka przychodów i rozchodów i to jest najbardziej lubiana też przez banki forma, dlatego że wtedy widać, tak, czarno na białym, jakie są przychody, jakie są koszty co miesiąc i ile faktycznie no, przedsiębiorcy zostaje w kieszeni.
Mhm.
Trochę gorzej wygląda sprawa, jeżeli chodzi o ryczałt od przychodów, no dlatego, że podatek się płaci od przychodów, czyli tak naprawdę kosztów się nie uwzględnia. No i no nie wiadomo fizycznie, ile ostatecznie zostaje na czysto, tak, że tak powiem.
Mhm.
No i tam banki przyjmują po prostu jakiś procent od przychodów z danego roku.
Mhm.
Też nie wspomnę jeszcze, pełna księgowość to też rzadziej spotykane, ale również no, banki dobrze na to patrzą, bo tam też rachunek zysków i strat, tam wszystko dobrze widać. Najgorzej wygląda karta podatkowa, tak? Bo tam no, tak na dobrą sprawę no, nie ma obowiązku ewidencjonowania przychodów, tylko płaci się po prostu w zależności od liczby zatrudnionych i miejsca prowadzenia działalności stałą kwotę podatku co miesiąc, tak? I jakby no to w żaden sposób no nie widać wtedy, ile <laughs> faktycznie się zarabia, tak? Więc trudno wtedy ocenić tą zdolność kredytową i najgorzej jest traktowana ta forma.
Mhm.
Jeżeli chodzi o spółki, no to tutaj musimy też odróżnić spółki osobowe, spółki kapitałowe. No spółki osobowe no to takie jak spółka cywilna, spółka jawna, spółka partnerska, tego typu. No to wtedy bank przyjmie dochód z PIT-u takiego wspólnika. Najczęściej, jeżeli nie wiem, jest to spółka dwóch osób, no to domyślnie tam jest po 50% udziału, więc to potem się w PIT-ie rozlicza, to dobrze widać. Gorzej jest, jeżeli chodzi o spółki kapitałowe, czy spółka z o, spółka akcyjna powiedzmy, no bo tak, spółka sama zawnioskować o kredyt nie może, no bo no nie ma potrzeb mieszkaniowych, bo to nie jest osoba, tak, tylko podmiot gospodarczy, ale jeżeli na przykład jesteśmy członkami zarządu jakiejś spółki albo nie wiem, jesteśmy członkiem rady nadzorczej, no to wtedy dochód z tytułu mianowania czy powołania może zostać uwzględniony na równi jakby z umową o pracę, no tylko że wtedy bank bardziej się przygląda tej spółce, tak, czyli na wyniki finansowe patrzy, czy ta spółka faktycznie dobrze prosperuje na przyszłość.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jest to jednoosobowa jakaś spółka z o.o. i my jesteśmy jedynym członkiem zarządu, tak, i wypłacamy sobie tam jakieś wynagrodzenie co miesiąc, no to jakby jest najbardziej wątpliwy dochód, tak, bo tak naprawdę możemy sobie to ustalać tak, jak chcemy.
No tak.
No i mniej więcej to tyle, jeżeli chodzi o te różne formy zatrudnienia.
Co jeszcze oprócz formy zatrudnienia ma wpływ na wysokość zdolności kredytowej? Na przykład wiek, mam 19 albo 50 lat.
Okej. To znaczy wiek tutaj odgrywa taką rolę, że banki mają gdzieś tam w swoich zapisach w polityce kredytowej maksymalny wiek, w którym kredyt trzeba spłacić, tak? Czyli w danym roku, kiedy skończysz lat, nie wiem, 75-80, już kredyt musisz spłacić.
Mhm.
I przypuśćmy, no jeżeli ktoś by chciał kredyt na na 30 lat, a ma 55 w tej chwili, no to już nie wszędzie go dostanie, tak, na te 30, tylko gdzieś ten okres kredytowania musi być wtedy skrócony do tego maksymalnego.
Mhm.
No i co za tym idzie, rata jest wyższa miesięczna i zdolność kredytowa nam spada.
Tak.
Też warto podkreślić, że w tej chwili banki liczą zdolność kredytową maksymalnie na 25 lat, nawet jeżeli kredyt był udzielony na lat 30-35, to jest ograniczenie do 25 lat, no ze względu na ograniczenie ryzyka, to jest odgórnie narzucona taka regulacja na banki.
Mhm.
No jeżeli jesteśmy młodzi, no to z kolei ten okres nas nie ogranicza, ale z drugiej strony jesteśmy bardziej ryzykownym klientem dla banku, tak? Bo szczególnie jeżeli nigdy w przeszłości nie mieliśmy żadnych kredytów i jakby no, mamy czysty BIK, że tak powiem, czyli to Biuro Informacji Kredytowej, tam gdzie mamy informacje o wszystkich naszych zobowiązaniach aktualnych i w przeszłości. Co dalej? No zobowiązania właśnie, które też w BIK-u widać, aktualne, obciążają naszą zdolność, bo co miesiąc no, musimy spłacać jakieś tam raty, czy mamy na przykład kartę kredytową, to też jest ważne, niektórzy nie wiedzą, że karta kredytowa czy limit w koncie też obciąża zdolność i to niezależnie od tego, czy jest wykorzystywana, czy nie i w jakim stopniu.
Mhm. Mhm.
Tylko bank sobie bierze jakieś kilka procent od przyznanego limitu i to, co z tego wyjdzie, to jest miesięczne obciążenie, tak jakbyśmy zwykłą ratę płacili. Czy jakiś sprzęt na raty, 0% nawet gdzieś tam w różnych sklepach RTV AGD, to również jest doliczane jako obciążenie. Co dalej? Liczba dzieci, czy są w ogóle jakieś osoby na utrzymaniu, bo to też jakby obciąża te koszty.
Mhm.
Miasto zamieszkania, status mieszkaniowy, no tutaj kwestia średnich takich kosztów utrzymania w banku. No najlepiej jest no nie przesadzać z tymi kosztami, dlatego że bank, jeżeli poda się mniej, to przyjmie te minimalne koszty. Jeżeli się poda więcej niż te minimalne wynikające z danych statystycznych, no to wtedy przyjmie więcej, więc no ta zdolność kredytowa wtedy nam też spadnie i ucierpi. A status mieszkaniowy, no to wiadomo, że jak mamy gdzieś tam własne mieszkania przy rodzinie, no to inne te koszty są miesięczne, tak? A czy sami płacimy gdzieś tam czynsz, czy wynajmujemy nawet, no to jeszcze więcej co miesiąc wychodzi z kieszeni. A przy rodzinie na przykład gdzieś tam no, tylko część płacimy tych opłat albo nawet w ogóle.
Teraz od razu dwa pytania. Na jakim etapie jest składany wniosek kredytowy do banku i jakie dokumenty są potrzebne do złożenia takiego wniosku?
Okej, no to tutaj podzielmy sobie też zakup z rynku wtórnego, czy z pierwotnego, czy też budowę domu, jeżeli ktoś się decyduje na budowę. Jeżeli chodzi o rynek wtórny, no to tutaj wniosek można złożyć dopiero, jeżeli ma się podpisaną, no w większości banków, jeżeli ma się podpisaną umowę przedwstępną, bo W niektórych, jeżeli na przykład nie jesteśmy pewni co do naszej zdolności, bądź jest ona gdzieś tam na pograniczu, można zawnioskować najpierw tylko o decyzję finansową, a dopiero później, jeżeli bank jakby stwierdzi, że okej, że możemy przyznać Tobie taką kwotę, no to dopiero podpisuje się resztę dokumentów, wpłaca się zadatek, tak, bo jak wiadomo, no zadatek nie jest zwrotny w razie gdyby coś poszło nie tak, ale można też zamieścić kilka zapisów w umowie, o których powiem jeszcze. Jeżeli chodzi o rynek pierwotny, no to tutaj najczęściej już można wnioskować posiadając umowę rezerwacyjną podpisaną z deweloperem, nawet jeszcze nie deweloperską, ale no decyzję ostateczną bank i tak wyda, czy przed podpisaniem umowy i tak zawsze trzeba podpisać już umowę deweloperską, ale przynajmniej no mamy pewność, że ten kredyt dostaniemy, tak, bo to już jest po tej decyzji finansowej. No przy budowie domu, no to pozwolenie na budowę prawomocne, jeżeli mamy swoją działkę, ona też może być wkładem własnym i tak dalej, i tak dalej. No i później oczywiście bank analizuje wniosek, wydaje decyzję.
Okej, a jeżeli chodzi pod względem obcokrajowców, co jeszcze oprócz tych podstawowych dokumentów może być niezbędne, żeby dostać taki kredyt?
Okej, jeżeli chodzi o obcokrajowców, no to tutaj musimy też oddzielić sobie osoby, które gdzieś tam pochodzą z krajów Unii Europejskiej i poza Unią Europejską. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, to tutaj najczęściej wystarczy paszport i zaświadczenie o zarejestrowaniu obywatela Unii Europejskiej, tam ono jest różnie, albo na czas określony, albo na czas nieokreślony. Poza Unią Europejską to paszport i karta pobytu. I tutaj z tą kartą pobytu trzeba też uważać, dlatego że raz, że tam mogą być nie wszystkie dane, których bank wymaga, czyli na przykład numer PESEL najczęściej musi być już nadany, jeżeli nie ma go na karcie, to trzeba mieć zaświadczenie o nadaniu numeru PESEL z urzędu, plus adres zameldowania też nie zawsze jest na karcie pobytu umieszczony, a jeżeli go nie ma, to niektóre banki też wymagają takiego zaświadczenia z urzędu miasta, że jesteśmy zameldowani w Polsce. No i termin ważności. Chyba najważniejsza rzecz tej karty pobytu. No są banki, które na przykład wymagają, aby ta karta była na okres, na czas nieokreślony, na stały pobyt. Są też banki, które wymagają, aby na dzień złożenia wniosku karta była ważna jeszcze 3, 6 bądź 12 miesięcy w przód. Ale też jest tam kilka banków, które stwierdzają, że ok, karta musi być ważna na dzień podpisania wniosku albo uruchomienia kredytu bądź pierwszej transzy kredytu. No i oczywiście poza dokumentami nieruchomościowymi jeszcze jest kwestia zaświadczeń o zatrudnieniu, jeżeli jesteśmy gdzieś na umowach, albo dokumentów do działalności gospodarczej, PIT-ów, książki przychodów czy ewidencji przychodów w danym roku.
Chyba teraz zrobimy taką przerwę i podzielimy sobie Tą rozmowę na dwa odcinki, dlatego że dużo informacji, dużo ciekawej wiedzy, o której nawet ja nie wiedziałem i naprawdę to trzeba sobie przetrawić. Także dziękuję za obejrzenie. Jeżeli masz pytania dotyczące kredytu i przygotowania do złożenia wniosku, to zadawaj je niżej, a tym razem dziękuję. Pa, pa.